Cześć, tu Julia z Centrum Ogrodniczego Silesia. Część Was mnie pewnie zna, bądź widuje mnie albo stacjonarnie u nas w Katowicach przychodzicie do sklepu, albo znacie mnie z relacji, z Facebooka, z Instagrama. To ja w zasadzie w większości do Was mówię, teraz Wam się pokazuję bardzo profesjonalnie i chcę Wam pokazać naszą najnowszą dostawę, a przede wszystkim naszą królową tej dostawy, czyli najbardziej pożądaną, jedną z najpiękniejszych moim zdaniem alokazję Frydek Variegata. Jest to jedna z najciekawszych, najrzadszych, najtrudniej do dostania alokazji, właśnie ze względu na swoją wariegację i piękne wybarwienie. Spójrzcie tylko na te marmurkowe liście, jest przepiękna, dodatkowo jest zamszowa, w dotyku no coś cudownego. Żałujcie, że nie możecie teraz jej zobaczyć na żywo tak jak ja, ale możecie do nas zajrzeć w Katowicach, jesteśmy i jak najbardziej podotykać, pooglądać i kupić. Dla chętnych one nie są wystawione w naszym sklepie online, są na specjalne zamówienie, musicie do nas napisać, żeby je kupić. I my Wam pokażemy dostępne sadzonki, jakie możecie nabyć. Mamy i maluszki, i większe sadzonki. Dodatkowo przyjechało do nas bardzo dużo odmian kaladium. Kaladium to jest w zasadzie taki brat alokazji, zaraz koło siostry ksantosomy. Są to wszystko w zasadzie rośliny ogrodowe, które świetnie się sprawdzają w gruncie, w sezonie, na balkonie, tarasie, ale we wnętrzu jak najbardziej również też. Fajnie też rosną w oczku wodnym albo w hydroponice, także Wam polecam. Mamy piękne, gęste sadzonki, to akurat jest Caladium Hello Beauty. O takich zielono-limonkowych liściach, bardzo fajne, bardzo gęste, ładne. Ono ma jeszcze małe liście, ale zaufajcie mi, jak dobrze karmicie kaladium obornikiem, to może dorosnąć do sporych rozmiarów. Tu mamy dwie inne odmiany. To jest odmiana White Christmas, o takich właśnie białych, unerwionych zielenią liściach. I następna odmiana o bardzo ciekawych liściach, bo nakrapianych trochę na czerwono, białych, a miętowe ma tutaj brzeżki i taki wyjątkowy kształt tego liścia, ukierunkowane krawędzie ku górze. Także tych odmian jest naprawdę wiele, mogłabym Wam pokazywać, mamy ich bardzo dużo. No i jak kto woli, co kto lubi, jak najbardziej możecie je też kolekcjonować w sezonie bez problemu. Następną rośliną, jaką chcę Wam bardzo pokazać, to jest Epipremnum Godzilla. E, powiem szczerze, nie wiem, czemu tak się nazywa, bo mi ono Godzilli jakoś nie przypomina. E, przypomina mi bardziej właśnie takie nierozwinięte liście, zwinięte w taki stożek, taki kokonik trochę.
Jakby coś się tam e, kryło, ale nic się nie kryje na całe szczęście. E, jest to po prostu taka dość ciekawa odmiana bardzo szybko rosnącego pnącza. Jak każde epipremnum rośnie bezproblemowo w jasnym stanowisku. I oczywiście w przepięknej osłonce, które są już od dzisiaj dostępne u nas w sklepie. Jest to handmade polskiej produkcji, bardzo ładnie wykonane osłonki betonowe w różnych kolorach. A tutaj właśnie w betonowej mamy Sophorę Little Baby. Jest to bardzo ciekawa roślina. Powiem Wam szczerze, że ja ją miałam kiedyś i jej strasznie nie doceniłam. Zostawiłam ją po prostu na balkonie. No do momentu, kiedy nie wyjechałam na wakacje, to rosła sobie znakomicie, bardzo szybko. Ma mikruśkie listki i bardzo długie międzywęźla jakby, czyli usytuowane długie łodygi i między nimi te mikrolisteczki, które zobaczycie zaraz. Bardzo fajnie rośnie, wytrzymuje temperatury nawet do minus dziesięciu, czego nie wiedziałam wcześniej. No i e, pięknie będzie pasować w takim, wiecie, surowym klimacie, właśnie gdzieś, gdzie króluje beton, e, taki rustykalny klimat, a nawet i boho, bo to też e, fajnie. Zresztą w każdym wnętrzu naprawdę będzie przepięknie wyglądać. Mamy również bardzo poszukiwaną i pożądaną Hoję Kerry Variegatę, taką właśnie maźniętą bielą w doniczce o średnicy sześć centymetrów. To jest maluszek, no ale jakże uroczy, w kształcie serduszka. No przepiękna jest, przeurocza. Mamy oczywiście przepiękne filodendrony. U nas znajdziecie cały czas w stałej ofercie filodendrona Mameja, Plowmaniego, Pastazanum, Gloriosum, Melanochrysum i Gigasa. Także je mamy cały czas. No spójrzcie na te liście i w kształcie serca i one zawsze przypominają taką chmurkę, którą tak bym się chciała po prostu przytulić do niej. Mamy również kawę, też bardzo prezentowa na, bądź na parapet do kuchni, bardzo fajna, wdzięczna roślinka, lubi jasne stanowiska i regularne podlewanie. I też rośnie dość szybko. Mamy również Dieffenbachię Tiki. Ja się zawsze śmieję, że to takie trochę tiki-taki. E, bardzo ładna Dieffenbachia, tak jak ja nie za, zawsze przepadam za tymi mocnymi kolorami, to ta jest bardzo stonowana, słuchajcie, przechodzi od zieleni w taką szarość, e, aż bym powiedziała taki miętowy e, zielony. Bardzo duże sadzonki. Pięknie wyglądają w tych donicach betonowych, bardzo mi się to podoba. No i polecam każdemu, ona nie jest wymagająca, jedyne co musicie wiedzieć o Dieffenbachii, że jest dość trująca, więc nie zalecam robić z niej sałatki.